Nie bez przypadku Champollion i kamień z Rosetty oraz hieroglify znajdują się na dzisiejszej miniaturce, gdyż chciałbym na kanwie tej książki powiedzieć Wam, że w ogóle warto kupić tę książkę jako RPGowiec, no bo dzięki niej można zrobić zagadkę taką, jak ja Wam dzisiaj pokażę. Aczkolwiek oczywiście zagadki, o których tutaj będę dzisiaj mówił, możecie tworzyć też w innych językach. W grece, w japońskim, chińskim, rosyjskim, no byleby tylko był to jakiś alfabet, który nie jest znany waszym graczom. W każdym razie książka, którą wam teraz pokazałem przed chwilą, ma w sobie nie tylko alfabet, ale też ideogramy i podstawy staroegipskiego języka, więc można z tym sobie fajnie eksperymentować i może być to dość ciekawe. Na pewno jeżeli jest w waszej drużynie ktoś, kto interesuje się historią, to zyskacie u niego <laughs> duże propsy za taką zagadkę. Więc pierwsza wiadomość do odcyfrowania, którą wam dzisiaj pokażę, jest właśnie taka. Użyłem ją do Warhammera. Moi gracze byli na pograniczu Arabii i Nehekary. Tam wiadomo, egipskie klimaty jak najbardziej są w prawie. No i dostali taki tekst. Tutaj tylko chciałbym mały jeszcze wtręt zrobić, mianowicie taki, że po pierwsze uważajcie, bo nie zawsze te znaki dobrze się wyświetlają. Na przykład ja robiłem to w Canvie i tutaj musiałem niestety dać screena. Tak samo graczom musiałem dać screena, bo przy próbie pobrania w Canvie hieroglify zapisane jako tekst niestety się wykrzaczają i nie wiem, zupełnie nie wiem, jak to obejść, bo mój komputer ma wgrane wszystkie te alfabety, znaczy czcionki jakby hieroglificzne, ale to w dalszym ciągu nic nie daje. Być może po prostu w Wordzie, ewentualnie w Gimpie czy w innym programie lepiej by to działało. Natomiast jeżeli chcecie w ogóle sobie to robić jako tekst, a nie jako obrazki, no to na Wikipedii macie cały alfabet, możecie tam sobie bez problemu kopiować właśnie w formie tekstu hieroglify i nie powinno być z tym problemu, przynajmniej dopóki nie chcecie tego pobierać z Canvy jako PNG czy PDF czy cokolwiek innego. Jeżeli wiecie, jak coś takiego obejść i macie na to pomysł, to z chęcią się dowiem. Tutaj mamy właśnie taki prosty tekst. Jego się czyta ogólnie od prawej do lewej, natomiast wewnątrz samych słów trzeba to czytać bodajże lewa, prawa, dół, lewa, prawa, dół. Więc w taki sposób należy to rozkodowywać. To, żeby niekoniecznie układać hieroglify w taki sam sposób, jak my dzisiejsze pismo nasze łacińskie, też może być dość istotne, bo to wprowadza pewną egzotykę, ale też nieco utrudnia nam takie zadanie i dzięki temu to nie jest Takie szybkie, żeby to rozkodować i może to dać więcej satysfakcji naszym graczom po prostu. Oczywiście możemy też to zrobić w wymiarze o wiele bardziej zaawansowanym, to znaczy możemy to przygotować w formie kamienia z Rosetty, czyli bierzemy sobie tekst hieroglificzny, który piszemy w pełni, być może tak jak tutaj znakami jednoliterowymi, a być może dla utrudnienia kilkuliterowymi, a na dole dajemy na przykład po polsku, albo może dla utrudnienia trochę po francusku, po angielsku, no w jakimś współczesnym języku, który można o wiele łatwiej rozkodować. Ten sam tekst, tylko z dużymi i istotnymi lukami. Dzięki temu gracze muszą per analogiam odkryć, jakie litery odpowiadają za jaki znak i muszą rozkodować ten zapis hieroglificzny, żeby móc odczytać pełną wiadomość bez żadnych luk. Czyli mamy słowo na przykład ja lubię po polsku, a w starożytnym egipskim to jest już pełne, no tylko że trzeba odkryć, które słowo jest które i per analogiam sobie to przetłumaczyć. Oczywiście można też to jeszcze bardziej utrudnić i nie dawać, tak jak w poprzednim przykładzie, znaków jednoliterowych, tylko na przykład kilku, dwu, trzy literowe. I wtedy będzie trudniej. Oczywiście trzeba to wszystko robić na wyczucie, toute proportion gardée, tak żeby to było możliwe do odczytania i żeby to nie było frustrujące, tylko ciekawe i stanowiło wyzwanie, które można bez problemu podjąć, a nie frustrującą przeszkodę na sesji. Ostatni pomysł, jaki dzisiaj chcę zaprezentować, no to ta właśnie zagadka runiczna. Mamy tutaj runy normańskie i jest jeden tekst, który trzeba odczytać, a oprócz tego kilka słów zapisanych. To jest oczywiście zapis polski, tylko że w runach i obok obrazki, tak? Czyli mamy góry i mamy podpis. Dzięki temu możemy sobie per analogiam znowu odczytać symbole w głównym tekście, który jest wiadomością. Tak więc zachęcam Was do eksperymentowania z różnymi językami, z różnymi alfabetami. Oczywiście możecie też wymyślić własny alfabet. Nie ma problemu, żebyście własne znaki wymyślili, opracowali i na tej kanwie zrobili zagadkę. Możliwości jest bardzo dużo. Myślę, że fajnie z tym poeksperymentować i właśnie dobrać do klimatu jakiś język i dać taką wiadomość. Moim graczom się podobało, spędzili przy tym trochę czasu, nagłowili się, ale myślę, że było to całkiem satysfakcjonujące. No i też mocno praktyczne, bo otrzymali istotną informację, która może im pomóc w podróżach, no i przynajmniej być może wiedzą, na czym stoją. Oczywiście o ile ta informacja jest prawdziwa. Tak więc dzięki bardzo za dzisiaj.
Do zobaczenia w kolejnym odcinku i cóż, twórzcie własne zagadki, mistrzowie gry.